W Brzegu, jutro będę we Wrocławiu.
Jutro. E...
Jutro już koniec. Dobra, no to biegnę yy, dookoła Polski. Yy, wystartowałem trzydziestego pierwszego lipca z yy, Wrocławia. Yy, biegłem przez yy, Gorzów, Szczecin, yy, Koszalin, Trójmiasto, Mazury, Wschód, yy, Lublin, Rzeszów, yy, Tarnów, Kraków. No i dzisiaj jestem w Opolu. Kończę dzisiejszy etap w Brzegu, yy, a jutro kończę cały bieg we Wrocławiu na rynku, tak jak wystartowałem, czyli takie kółko.
Mhm. Coś o etapach samych, jak to sobie podzieliłeś na, na, na kilometrowo, czyli jak...
No, średnio biegałem tak siedemdziesiąt dziennie. E, najdłuższym się zdarzył dziewięćdziesiąt jeden. No i co, podzieliłem to na trzydzieści dwa etapy. E, I tak je rozkładam ten całodzienny etap na siedem dziewięć kilometrów. Dziewczyny podjeżdżają, e, tam mieszają mi napoje, pomagają mi. I jakoś no nie jadą za mną, nie, nie, nie osłaniają mnie, ale no tam pomagają mi z noclegami, z jedzeniem. No ogólnie są ogromnym wsparciem dla mnie. I, i mamy samochód właśnie wypożyczony i tam wszystkie rzeczy jadą, bo nie ciągnę ich za sobą. Zaskoczyło mnie samo to, że przebiegłem. To, to mnie chyba najbardziej zaskoczyło, bo nie sądziłem, nie jestem jakimś tam biegaczem yy, wielkim, ja jestem amatorem, biegam od w sumie trzech lat. No, fakt, że tam przebiegłem Polskę ze wschodu na zachód i z południa na północ, no ale jednak to było po czterdzieści parę kilometrów yy, dziennie, no i nie przez cały miesiąc, tylko po dwadzieścia dni. A tutaj no rzuciłem się, powiem szczerze, na głęboką wodę. No i nie sądziłem, że się uda, ale się udało. To jest yy, zawsze no, podczas tych biegów staram się tam ko- komuś pomóc, z kimś się, nie wiem, no, tym podzielić.
Wiedzieć.
Yy, I w tym roku to są dwie siostry, yy, Kasia i Ola. No i dziewczyny są chore na zanik mięśni. No i jest taki sposób, żeby leczyć to komórkami macierzystymi. No tylko że to jest drogie. Yy, no i pomagam im zebrać pieniądze na leczenie. Yy, rozdajemy ulotki, mamy ulotki, mamy tutaj.
Mhm.
No, ulotki rozdajemy, tam jest numer konta, żeby bezpośrednio dziewczynom po prostu to wpłacić. No i staramy się właśnie zachęcić ludzi i zainteresować mm, właśnie, czy to media, czy, czy, czy bezpośrednio.
Cały miesiąc w trasie to już pewnie jak, jak organizm reaguje na, na, na taki wysiłek.
Czy no, przyzwyczajony już jest do tego, wchodzi po prostu w rytm.
A, czy pan to będzie kurierem wysyłał?
Gorzej tylko, że dwa dni temu się przeziębiłem i no jest już ciężko.
Ale na, mo- ale na mój koszt pan to wysyła?
I trochę tam poskracałem parę kilometrów.
A ile to, ile, ile to,
Wczoraj przebiegłem sześćdziesiąt cztery, nie siedemdziesiąt dwa, bo no już się źle czułem. <clears throat> I mam gorączkę trochę, no i tak średnio. A tak no to da, dawałem radę, że mięś, mięśnie, wszystko, no siła była.
Ogromna satysfakcja, bo już, już w zasadzie ostatnia prosta chyba do tego Wrocławia. Dzisiaj brzeg jeszcze.
No, dobijam do brzegu. <laughs> Tak, ale już, już tęsknię jakby za tą akcją, mimo że już się kończy. Satysfakcja jest ogromna, ale już brakuje mi tego. Jakby czuję, że będzie mi tego brakować. Tego bycia w drodze, że w każdym, codziennie jest się w każdym miejscu, w innym miejscu, że poznaje się tylu ludzi. I no już za tym tęsknię.
W wielu miastach byłeś, dzisiaj w Opolu jesteś po raz pierwszy, tak mi powiedziałeś przez telefon.
Mhm, tak. No tak, w wielu miastach byłem po raz pierwszy biegiem. Ale już trochę nazwiedzałem się przez to bieganie. No chciałbym pozostać jakoś w drodze, bo strasznie lubię życie w drodze i